Vlog, temat zakupy na Cyprze, co można i za ile kupić na przykład w takich firmowych sklepach Debenhams na Cyprze. No i będę pokazywać, jakie są ceny. Teraz jest ósmego stycznia dwa tysiące dwudziesty rok i zobaczymy, co można kupić w takim sklepie Debenhams. Poduszka w takie fajne wzory tropikalne. Tutaj widzimy cenę dwanaście euro. Czyli takie poduszki można zdobyć w sklepie Debenhams. Ja zakupiłam dwie. One mi się przydadzą do e, sypialni. E, taki będzie tropikalny klimat. Także pierwsza reklamówka u mnie z głowy. Słuchajcie, to jest właśnie pościel. Pościel w Debenhamsie jest bardzo dobrej jakości. Ona tak wygląda, też właśnie takie fajne właśnie motywy, palmy, liści drzew. pięćdziesiąt procent w styczniu są promocje. Ona kosztowała sto pięć euro. Wiadomo, że to jest dużo, ale za pięćdziesiąt dwa euro już można kupić, bo tu jest super jakość i naprawdę oni sprowadzają bardzo solidnej, no, solidnej marki. I to jest akurat Super King Duet Cover i w tym są dwie poduszki i właśnie kołdra, i w którą właśnie można do, do środka kołdrę po prostu schować, bo większość pościeli, które kupowałam w jakichś sklepach na Cyprze, to nie miała takiej opcji. Na Cyprze bardzo mało osób używa kołdry. Kołdry może używają, ale poszewki na kołdry. Bardzo mało osób. Dlatego jedyne sklepy, które właśnie kupuję, że można kołdrę w środek schować, to jest IKEA albo właśnie Debenhams. W innych sklepach to jest tylko tak jakby narzutka dla nich, to jest prześcieradło, a na to kołdra. Ja czegoś takiego nie uznaję, bo uważam, że kołdry się nie pierze tak często jak tej pościeli, więc polecam. To jest dobra cena, super. No tak jak mówię, za pięćdziesiąt euro to zwykła pościel kosztuje dwadzieścia trzydzieści euro, więc ta jest za pięćdziesiąt euro super, palma. No i tak jak mówię, że w styczniu można takie promocje y, zdobyć ze stu pięciu na pięćdziesiąt dwa. Co tu mamy jeszcze jakieś? No nie, super. Więc to była pierwsza pościel.
E, do tego fajne są w Debenhamsie tej firmy, e, prześcieradła. Wszystko jest właśnie z bawełny, sześćdziesiąt procent bawełny, czterdzieści procent poliester i jest super, e, no, fajne do prasowania albo nie do prasowania. W każdym bądź razie ceny, e, styczniowe promocje to z dwudziestu siedmiu dziewięćdziesiąt pięć na trzynaście dziewięćdziesiąt, więc czternaście euro prześcieradło to też jest super cena, bo taniej na Cyprze nie można kupić. A mówimy, tutaj jest łóżko king size. Tak, to jest na duże łóżko. Yy, więc naprawdę, jeśli ktoś mieszka na Cyprze, a chce mieć fajną pościel, to super w Debenhamsie. Yy, później poszewki, też takie właśnie. Yy, one kosztują, yy, są takie ceny. Z dwunastu dziewięćdziesiąt pięć na sześć czterdzieści pięć, czyli za sześć euro fajna poszewka. I ja wzięłam do kompletu dwa takie różne kolory, więc tak, prześcieradła taka cena, pościel taka i poduszki taka cena. E, następna reklamowa. O ran. Mają takie czarne reklamówki w tym Debenhamsie jak, jak na worki na śmieci. No dobra. E, następna to jest też pościel. E, to jest pościel też typu king size. E, też taki motyw tropikalny. Może ja to tak pokażę. Mm, bardzo ładna pościel. Czyli tak jak mówię, e, dwie poszewki na poduszki, e, i, e, na kołdrę. No i naprawdę jakość jest super w tym sklepie. E, tutaj mamy firmę, skąd to wszystko jest. I, e, cena. Cena, e, z siedemdziesięciu na trzydzieści pięć. To też jest super cena, jeśli chodzi o pościel. trzydzieści, to jest king size i naprawdę trzydzieści pięć euro za taką piękną pościel. E, I jeszcze do tego, e, jeszcze do tego mówimy, że, e, że to tak samo można kołdrę w środek schować, więc na Cyprze naprawdę, e, to jest super jakość. Polecam ci, co mieszkają na Cyprze, żeby się zaopatrzyć w taką pościel, bo już mają sprawdzone, to są super materiały w Debenhamsie, nawet dla ubranka dla kobiet, mężczyzn czy dzieci, to tam są naprawdę, e, super. No i a Debenhams to jest taki angielski sklep, więc, e, tutaj mamy następną pościel, tu kupiłam na takie double bed, e, też taki styl motylki, ja lubię właśnie takie albo tropikalne liście, motywy tropikalne palmy, albo takie właśnie też ogród, czyli, e, motyle. No i słuchajcie, z siedemdziesięciu dwóch euro na trzydzieści sześć euro. I to jest double bed, super też cena, pięćdziesiąt procent, zniżki, przepiękne. Takie tutaj też jest motyw pawiego oczka, motyle, super, e, cena. E, świetna jakość.
E, ja jeden pokój, e, mam urządzony właśnie w, w stylu flamingi. Ja mieszkam w Larnace na stałe, a mam naprawdę około, e, kilometra do Słonego Jeziora w Larnace, bo mieszkam obok, nad jeziorem. I, e, mój jeden, e, pokój w domu, e, sobie po prostu zaprojektowałam, że będzie taki gościnny pokój w stylu fla-, e, flamingów, więc mam dużo właśnie takich, e, jak gdziekolwiek widzę jakiegoś flaminga, to kupuję. E, oczywiście nie jest cały różowy absolutnie, tylko chodzi o to taki motyw przewodni pokoju, to będzie flaming. Więc on kosztował jedenaście euro i tylko był jedna ostatnia, więc ja mieszkam w Larnace, promuję Cypr, a flamingi są w Larnace na Słonym Jeziorze, więc, e, mu-, e, musiałam to kupić. E, co jeszcze można kupić w tym sklepie Debenhams? E, słuchajcie, no pięćdziesiąt procent super cena z czterdziestu, trzydziestu czterech dziewięćdziesiąt pięć na siedemnaście czterdzieści osiem, czyli kupiłam, e, tyle ręczników za niecałe dwadzieścia euro. To też jest pięćdziesiąt procent promocji. I wszystko jest sto procent, e, bawełna. So soft, o. Więc tak, mamy dwa duże, e, ręczniki kąpielowe, e, dwa małe i dwie takie też miniaturki do twarzy, więc naprawdę razem, e, sześć ręczników za niecałe dwadzieścia euro, czyli dwa duże, dwa średnie i dwa małe. Super sprawa. E, co jeszcze znalazłam w tym sklepie? Piękne trzy, y, y, ręczniki ku-, y, do herbaty. Tutaj piszę three tea towels, czyli tak jakby wiadomo, można je wykorzystać w kuchni. Fajne ręczniczki, są trzy, jedne są w ryby, a ja lubię taki motyw właśnie ryb, raki i takie właśnie, no one kosztują <laughs> super cena, no z szesnastu na osiem. Tu też nie chodzi o, że promocja, to ja się szybko kupuję. Tu chodzi o to, że ja widzę, jaka to jest jakość. To nie są ręczniki z Jumbo, to jest sto procent bawełny i jak w, naprawdę za osiem euro trzy takie ręczniki kuchenne, no to naprawdę dobra cena. Nawet, e, mogłabym powiedzieć, że jest taniej niż w Polsce. A właśnie wróciłam niedawno z Polski i jestem po prostu zaskoczona, e, jakie są, e, ogromne, e, duże ceny są w Polsce, że po prostu, e, kupując, nie wiem, ręcznik, e, to tutaj kupiłam taniej piękne firmy niż polskiej firmy ręczniki w, e, kup-, kupione na przykład w Rossmannie. Naprawdę z-, za-, zapłaciłam bardzo dużo. To nie jest ta Polska, do której jeździłam kiedyś i kupowałam sobie e, po prostu rzeczy i to było taniej. Teraz Cypr jest dużo, dużo tańszy i jakościowo lepszy niż polskie niektóre marki. Oczywiście nie wszystkie, ale to takie mówię. No i jeszcze z zakupy dla mnie. E, nie, nie jestem zakupoholiczką, po prostu kupuję nowe rzeczy. E, na przykład te dwie sukienki już na lato, zaraz je pokażę na manekinie. Ja po prostu lubię mieć co chwilę jakieś zmieniać dekoracje do domu. Lubię mieć fajne, fajne jakości rzeczy i wolę dołożyć, zapłacić pięćdziesiąt euro, czekać na promocję pięćdziesiąt procent, nie dać sto euro, ale nie kupić zwykłej pościeli za dwadzieścia euro, tylko porządną z, właśnie z, tych, z tego właśnie sklepu tutaj, angielski sklep. I zaraz pokażę te moje dwie sukienki. Także te zakupy to były ponad sto, dwieście euro, ale naprawdę jakościowo bardzo, yy, bardzo fajne. I tak można pod tym postem też napisać, jakie są ceny mniej więcej pościeli w Polsce, bo jak ja patrzyłam, to też kosztuje dwieście złotych taka fajna pościel. A tutaj te pięćdziesiąt euro to jest właśnie dwieście złotych i to jest naprawdę porównywalne ceny, więc piszcie pod postem, czy faktycznie na Cyprze są drogie te rzeczy, czy nie. Czy są dobre promocje, czy są złe i czy w Polsce jest taniej. Zaraz pokazuję sukienki.